Dzień dobry, tak, obecny jestem.
Co ty tutaj robisz?
Przestaniesz przeszkadzać mi?
Co ty robisz z moim laptopem?
Lekcję mam!
Jakie lekcje? Ty masz swojego laptopa.
No ale mój laptop, nie wiem, zepsuł się.
No to tam, proszę, do swojego pokoju. To jest mój pokój, wypadł stąd.
No to trudno, dzisiaj musisz przeboleć.
Co trudno? Co trudno?
No dużo trudno!
Ile razy ci już pożyczałem? A później uświniony cały jest od twoich paluchów, no.
No to, że ty rąk nie myjesz, to nie moja sprawa i byś się podzielił, egoisto jeden.
Albo z... Egoistą? Dobra, będziesz coś chcia...
A nie, egoisto?
będziesz coś chciał ode mnie. Głupszemu się ustępuje, tyle ci powiem.
Pocałuj mnie w cztery litery.
Dobra, spoko.
Wynoś się! Mhm. Tak, tak, tak.
Dlaczego wchodzisz do...
Ale co dlaczego? Dlaczego to tu jest taki syf, się pytam?
Dlaczego nie puka?
Dlaczego to tu jest taki syf, się pytam?
Ale wcale tu nie ma takiego syfu!
Czy tu nie powinno być posprzątane? Posłuchaj, zawsze tu jest syf i zawsze muszę się na ciebie drzeć. Wychodzimy za pół godziny, a ty masz czas na wszystko. Na to, żeby siedzieć na telefonie, na to, żeby nie dokończyć jedzenia.
Nieprawda! Ale...
Tenis, tenis był wczoraj, do cholery!
Ale mamo, ale...
Nie ma ale mamo! W tej chwili się bierzesz za robotę, bo nigdzie nie wyjdziesz. Za pół godziny jest wyjście. Na razie!
Hej. No jak to co się stało? A co mogło się stać? Moja matka znowu się czepia. Czepia się o wszystko, nie wiem. Tym razem o to, że mam syf w pokoju i go nie posprzątałam. Jezu, ale mi się nie chce, jestem zmęczona, nie mam siły na nic, wszystko mnie boli. I jeszcze ona oczekuje ode mnie, że ja posprzątam w pokoju. No ona chyba zwariowała. Jeszcze się będzie czepiać. Gada tylko, że jestem pasożytem chodzącym po świecie i że do niczego się nie nadaje. No ale jak mam być spokojna? Przy mojej matce nie da się być spokojnym. Nie, nie słyszy mnie. Wyszła gdzieś z domu. Dzięki. No, to do zobaczenia. Cześć.
Okej, to zaraz wam to prześlę.
Okej.
W ogóle tak sobie myślałam, może byśmy się spotkały.
Tak, koniecznie.
Yy, na przykład, nie wiem, we wtorek wam pasuje?
Nie, ja nie mogę. E, Środa?
Dobra, środa jestem wolna.
W środę mi nie pasuje,
Czemu?
bo mam zajęcia dodatkowe.
A czwartek?
Czwartek, czwartek, czwartek. W czwartek tak średnio, bo mam, muszę dużo nadrobić. Bo ostatnio byłam chora i no nie było mnie na paru lekcjach, no to wiesz.
A, okej. Ja jestem cały tydzień wolna, więc może ty, Maja, powiedz, kiedy ci pasuje.
Sobota?
Ja mam dyplom, więc dopiero po piętnastej.
No to po piętnastej nawet w sobotę.
A nie, wiecie co, ja myślałam, że tak bardziej rano, bo o piętnastej to ja będę jechała na dodatkową matmę.
W sobotę?
W weekend?
No tak.
A.
A, okej. No to nie wiem, e, niedziela?
No nie, no, no niedziela to taki dzień bardziej dla rodziny, no to wiesz, tak.
Kiedy ty ostatni raz spędzałeś czas z rodziną?
Co niedzielę.
<laughs> Okej.
A, okej, dobra.
Dobra, Maja, to przynajmniej jak jakąś chwilę będziesz miała, spróbuj coś dla nas ogarnąć, okej?
No spróbuję, ale nie nastawiajcie się.
No dobra, to nawet, to wtedy napisz, okej?
No dobra.
Dobra, wiecie co, ja będę spadać, bo muszę jeszcze obiad zrobić.
Jak myślałam.
Dobra.
Okej.
Pa, pa.
Pa.
Pa. Widziałaś to? Czy ty to widziałaś?
Przecież ja już mam zaufanie z nią. Ona za każdym razem ma jakąś wymówkę. E, no, mam korepetycję. E, no, nie, czas dla rodziny. Ona w ogóle nie spędza czasu ze swoją rodziną, oprócz z bratem. Pamiętasz, żeby ona kiedyś rozmawiała ze swoją matką?
Wiesz co? Naprawdę zaczynam się martwić. Jakby na początku pandemii to jeszcze jakoś, nie? No bo rozumiem, że to było na początku dla wszystkich ciężkie, ale większość ludzi zaczęło się otwierać na innych, więc
Przecież już wychodziłyśmy, kilka razy byliśmy, byliśmy się spotkać, a ona ani razu z nami nie chciała pójść.
nie wiem, tragedia. Ja nie wiem, o co chodzi, ale to jest naprawdę <laughs> przerażające. My powinnyśmy coś z tym zrobić. Nie możemy tak tego zostawić.
I nie wiem, może pogadajmy z kimś, kto tam, nie wiem, ma bliższy kontakt, może my ją przekonajmy.
Wiesz co? <laughs> Ja nie wiem, ona chyba w tym momencie już nikomu nie ufa. Jej brat. Jej brat, myślę, aha.
W sumie on chyba, ona chyba się z nim bardziej dogada niż z nami, on chyba jej lepiej przemówi. Może też, wiesz, on wie, jak jest w domu u niej, to może, może ja zadzwonię do niego, to pytam właśnie, jak y, jest u Mai, jak jest w domu i w ogóle.
No, no. No.
Dobra, to ja do niego zadzwonię.
Dobra. Dobra. To tyle dzwoń.
Spadam. No, no potem, potem się dzwonimy i ci powiem, jak było.
A. Dobra.
Pa.
Pa.
E, Cześć Jagusia, wiesz co, y, lecę już y, do pracy. Jesteś przygotowana do szkoły już?
Wiesz co? Znaczy, bo ja...
Ale co ty tak sapiesz?
Ja, ja będę miała teraz polski i no ja się bardzo stresuję.
Jagoda, ale czym ty się stresujesz? Od roku masz zdalne nauczanie, dobrze ci idzie? W czym jest problem?
No, pani jest...
Jagoda, proszę cię, weź, ogarnij się trochę. Kurczę, dziewczyno, do roboty, ja nie mam czasu za bardzo.
No, ale wiesz, że pani jest taka surowa i ja się boję.
Jagoda, żadna surowa pani, weźcie się do roboty, nic nie robicie. Cały rok minął, zero nauki, zero wiedzy. Proszę cię, ja nie mam czasu, uciekam do pracy. Mam nadzieję, że sobie z tym poradzisz. Okej?
Okej.
Miłego dnia, pa!
Pa.
No ja chyba, chyba sobie jaja w tym momencie robisz. Do spania w tej chwili. O tej porze, żeby grać?
No, o co ci chodzi?
Jak o co chodzi? No przecież późna już noc jest, człowieku, późna godzina.
Zaraz, dobra.
W tej chwili do spania.
Jezu, za, zaraz, okej?
Za minutę przyjdę i masz być w łóżku i ma być zgaszone światło.
Jezus Maria. Ech.
No Milan, chyba sobie żartujesz sobie. W tej chwili do spania. O tej, o tej porze, żeby grać, no to już pierwsza godzina.
Zaraz! No dobra, okej, zaraz.
Do spania. Za minutę przychodzę i już masz być w łóżku. Ma być pogaszone światło.
No dobra, dobra, okej. Jezus Maria.
Mm. Mm. Jezu. Co to w ogóle za lekcja teraz? Matma czy angielski? Um, no coś takiego. Mm-hmm. Dzień dobry. Przepraszam za spóźnienie.
Dobrze, Mikołaj, w takim razie przeczytajmy swoją pracę domową.
No, pracę domową yy, nie miałem jak zrobić, bo herbata mi się na nią wylała.
Dobrze, w takim razie postawię ci gazetkę.
<laughs> Ale to jest, jak ktoś nie zrobi, a ja nie mogłem zrobić, proszę pana.
Masz odpaloną kamerkę i było widać, że leżysz w łóżku.
Jezus Maria. Prawda? O, rzeczywiście. No dobrze, no to gazetka będzie. No dobrze. Gazetka lepsza niż jedynka, proszę pana. Mm.
K,
Lami, karati,
Krysa,
Turasa,
teremino,
Teresele, Tiru, Tarawa, Bezewa, Terestonosa, Cześć.
karendunum, lita, karati.
Hej.
Cześć. Jak tam?
Okej.
Po staremu.
Myślicie, że wrócimy do szkoły?
Nie ma takiej opcji. Cały czas nas albo otwierają, albo zamykają.
Dzisiaj ma być konferencja.
Ja mam dość.
Ja też.
Halo? Mhm. Mhm. Mhm.
Hej, co tam?
Mhm. Mhm.
Yy, Jagoda? Jagoda! Ej! Jagoda! Ja, Jagoda! Halo? Hej, tato. Mógłbyś po mnie przyjechać? Proszę. Nie, nie o to chodzi, ale... Proszę. Jak zawsze praca ważniejsza ode mnie. Znowu przytyłam. Nie! Nic nie działa! Ja już nie wiem, co ja mam robić! Jestem za gruba!
Halo, mamo? Ja się boję. Przyjedź po mnie, proszę.